To rynek, który od zawsze był bliski nam z racji uwarunkowań geograficznych. Przyjazd z Kaliningradu do Gdańska to raptem 1,5-2 godziny podróży. W tej chwili ważnym ułatwieniem, który spowodował, że te nasilenie tych działań wzrosły w ostatnim czasie, to przede wszystkim ułatwienia związane z małym ruchem granicznym, czyli możliwość przyjazdu mieszkańców powiatu kaliningradzkiego na dużo łatwiejszych zasadach niż dotychczas do wybranych powiatów województwa pomorskiego i warmińsko-mazurskiego. Sporą część w tej chwili stanowią turyści, którzy przyjeżdżają stricte w celach zakupowych. Atrakcyjność cenowa wielu produktów powoduje, że opłaca im się przyjechać do nas. Natomiast ten turysta również coraz częściej szuka miejsca, żeby zjeść obiad w fajnej atmosferze, spędzić może dzień, dwa na innych atrakcjach, które oferuje to miejsce. Jest to też pewnie turysta z dosyć dużym potencjałem finansowym i tutaj nie ukrywam, widzimy możliwość dotarcia do tych grup, które po pierwsze mają pieniądze i lubią je wydawać na przyjemności. Tak więc jakby potencjał na dziś pokazuje, że nie tylko zakupy, ale również oferta produktowa, turystyka wypoczynkowa, czyli oferta z zakresu spa, turystyka wypoczynkowa w zakresie aquaparków, jakichś parków rozrywki, ale również dobrej klasy restauracje, dobre menu, które trafia w gusta Rosjan, czy hotele o wysokim standardzie, to jest ta oferta, która na dziś jest poszukiwana przez Rosjan. Środki, którymi dysponuje Pomorska Regionalna Organizacja Turystyczna w ramach promocji zagranicznej w ogóle, to są środki przede wszystkim samorządu województwa pomorskiego, jak również trzech głównych miast województwa, czyli Gdańska, Sopotu i Gdyni. Oni ułożą specjalne kwoty na to, żeby tą promocję na rynkach zagranicznych, z którymi posiadamy dobrą komunikację, czy lotniczą, czy promową, czy właśnie taką bezpośrednią, jak w przypadku Kaliningradu. Wciągamy też w te działania po części branżę turystyczną, która tworząc jakieś barterowe rozwiązania również wchodzi w pewne działania promocyjne, czy poprzez outdoor, czy poprzez reklamę w prasie, czy w internecie. Kwota, którą w ogóle dysponuje region pomorski na 2013 do promocji na rynkach zagranicznych, to są kwoty rzędu 800 tysięcy złotych. Natomiast no, pewnie w roku 2013 pewna część tej kwoty zostanie przeznaczona również na rynek rosyjski.